Bardzo serdecznie. Chciałabym Wam wyciągnąć dzisiaj karty na miesiąc listopad dla urodzonych w znaku Koziorożca. Karta energia miesiąca to jest sąd ostateczny. Karta miłości, związków, uczuć Rydwan i finansów, pracy, spraw zawodowych Eremita. Bardzo mocny, mocny miesiąc, to już mówię. Bardzo ważny, bardzo mocny, bardzo taki zostawiający po sobie, że tak powiem, jakiś tam ślad na przyszłość. On będzie przyszłościowy. I teraz tak. Coś się odrodzi, doda Ci skrzydeł, pobudzi, wzmocni i będziesz działać, pracować i robić bardzo, bardzo taki czas, kiedy wyciągniesz z szafy zaległości i będziesz je nadrabiać. Może Cię to trochę kosztować, że tak powiem, zniechęceniem i jakimś tam zmęczeniem, ale po prostu to będzie już ten moment, kiedy nie będziesz mógł odkładać pewnych rzeczy na później, bo to się wszystko, to co masz w tych szafach gdzieś tam upchnięte czy pod dywanem zamiecione, to kiedyś wypełznie i to będzie właśnie ten miesiąc, kiedy to będzie ostatni moment, kiedy jeszcze będziesz mógł nadrobić pewne zaległości, nie wzbudzając, jakby to powiedzieć, niczyjego zainteresowania, co ty tam robisz i dlaczego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś tego wcześniej. Dlatego to jest bardzo dobra energia właśnie do odrodzenia. Dużo rozmów, dużo telefonów, dużo spraw właśnie takich załatwianych na odległość. Nie mailowo, nie może SMS-owo, ale właśnie rozmową, telefonem. Uważaj na swoje zdrowie pod tytułem górne drogi oddechowe, zwłaszcza ucho, zwłaszcza gardło. Może być tak, że odezwie się do ciebie jakaś, znaczy do ciebie, odezwie się w tobie jakaś, ja to mówię starcze dolegliwości, czyli, ale nie ma w tej chwili granic wieku, bo na zapadanie na różne choroby. Dlatego, że to wszystko jest tak w tej chwili się poprzesuwało i tak jest płynne, że jak kiedyś ktoś miał reumatyzm, to był to starsza osoba. Teraz takie sprawy reumatyczne mogą się odezwać nawet w młodym wieku. Podobnie było z rakiem piersi, podobnie było z rakiem, z różnymi innymi dolegliwościami, gdzie zakładano, że nie wiem, kobiety 40 plus dopiero mogą mieć raka piersi, a się okazuje, że niestety młode dziewczyny również już to po prostu znieśli, ale kiedyś tak było. Dlatego uważaj na swoje zdrowie i uważaj przede wszystkim na wypadki komunikacyjne, to znaczy uważaj na samochód, uważaj na przechodzenie przez pasy, jak prowadzisz samochód, to też uważaj. Staraj się w tym listopadzie naprawdę być bardzo uważnym, jeśli chodzi o właśnie sprawy komunikacyjne. Przechodząc przez ulicę nie rozmawiaj przez telefon, nie czytaj SMS-ów.
Nie siedź w tym telefonie z buzią, bo możesz wleźć, nie wiem, pod tramwaj, pod samochód, oby nie, ale po prostu uważaj bardzo. Co jeszcze? Jakaś osoba z przeszłości może się do Ciebie odezwać. Odezwie się na chwilę i znowu zamilknie na jakiś czas, dosyć długi. Niekoniecznie były partner, może to być kolega, koleżanka ze szkoły, z podwórka, z miasta, cokolwiek. W każdym razie możesz na tą osobę też wpaść zupełnie przypadkowo. Jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, rydwan gna, to znaczy bardzo szybko, oprócz tego, że on mówi o poczęciu, to jednak on gdzieś tam gna, gdzieś pędzi, to wasze życie będzie bardzo, bardzo w listopadzie takie dynamiczne, ruchome. Po prostu przeleci wam ten czas jako partnerom, jako partnerkom bardzo, bardzo szybko. Ja kiedyś wyczytałam, że ta karta mówi o zabieganiu, że druga strona będzie o was zabiegać. Tego też... To zabieganie to też spełniło mi się w takiej formie, że niby twoje ulubione kwiatki, jakieś tam inne rzeczy, ale to nie było zabieganie, tylko to były niestety wyrzuty sumienia. Także ja uważam, że po prostu będziecie bardzo zabiegani, bardzo to szybko przebiegnie, przeleci, też komunikacja telefoniczna, tylko że tu jeszcze dochodzą SMS-y, maile, po prostu w ten sposób będziecie się kontaktować. Możecie nie mieć po prostu czasu na wspólne jakieś rzeczy, może nawet w domu będziecie się mijać, w domu może jakieś będziecie gdzieś tam, no bo naprawdę każdy z Was będzie miał bardzo dynamiczny ten i bardzo ten listopad i taki bardzo dużo będzie się działo wokół Was. Ale jest tutaj takie partnerstwo, jeżeli tak jak te dwa konie, jeżeli będziecie szli ramię w ramię i będziecie się mimo tego zabiegania wspierać w pewnych decyzjach, to wasz związek będzie, mimo tego chaosu wokół, będzie funkcjonował prawidłowo. Gorzej jak każdy z Was będzie w swoją stronę ciągnęło, to wtedy ten związek się po prostu wywali. Tak jak rydwan, tak? Zaprzężony w dwa konie. Jak jeden pójdzie w prawo, drugi w lewo, no to nic z tego nie będzie. Natomiast jeżeli będziecie szli równolegle, będziecie się wspierać, będziecie wspólnie, mówię, nawet dlatego, że nawet jeżeli nie będziecie mieli za dużo czasu, ale mimo wszystko gdzieś tam coś wspólnie i równolegle, to Wam się to uda. W pracy nowa droga. Coś nowego będziesz robić, pójdziesz też po starych śladach, to nie będzie tak, że zupełnie Zaczniesz nowy dział, nowy rozdział. Bardzo możliwe, że zmienisz pracę, bo ta karta też mówi o pójściu zupełnie w inną stronę, rezygnację z pracy, pójście w nową, nawet swoją samodzielną działalność. Na pewno będziesz bardzo dużo się zastanawiać, co dalej, jeżeli zostaniesz w tym miejscu, w którym jesteś, będziesz dużo się zastanawiać, co dalej. Bo wcale się tutaj dobrze nie będziesz czuła, bo zawsze coś tam będzie gdzieś tam, coś ci się będzie... Jest coś inaczej, jest coś, co tobie nie daje spokoju, jakaś sprawa, którą musisz przemyśleć, którą musisz się zastanowić i ten listopad taki będzie. Albo rzeczywiście zrezygnujesz i pójdziesz w swoją stronę nową drogą i w nowe miejsce, chociaż trochę po swoich śladach, czyli nie zmienisz całkowicie swojego życia, tylko pójdziesz jakby w swoim zawodzie, pójdziesz gdzieś. Ja wam ci powiem tak, że jeżeli by się okazało, znaczy tak, to jest podróż zagraniczna, pieniądze z zagranicy. Gdyby to wyszło na sprawy zawodowe, to bym powiedziała, wyjedziesz zarabiać. Emigracja. Natomiast tutaj jest nowa droga, być może, że właśnie gdzieś tam w podróży, gdzieś tam w drodze jakieś zmiany na pewno są, ale nie tyle swojego zawodu, co może miejsca pracy. A jeżeli nie, to na pewno bardzo będziesz intensywnie myśleć nad tym, co cię uwiera, co ci się nie pasuje, co ci się nie podoba i jak wyjść z tego, żeby się tego po prostu pozbyć, żeby zrobić sobie dobrze, żeby dla ciebie było dobrze, bo szkoda życia na męczenie się w miejscu, w którym się nie lubi być na przykład. Albo z ludźmi, którymi się nie lubi być, albo tam, gdzie jest się nieszanowanym. Bo niestety, ale ty, Koziorożcu, jesteś za dobrym pracownikiem, za dobrą osobą, która zawodowo jest najlepsza, jeśli chodzi o pracowitość. To znaczy panna też, ale panna to jest taka bardzo skrupulatna. Ty jesteś, oprócz tego, że jesteś skrupulatny, to jeszcze jesteś bardzo pracowity, bardzo konkretny i bardzo oddany swojemu zawodowi i swojemu miejscu pracy. I to takie nieposzanowanie ciebie to może skutkować właśnie twoim odejściem lub bardzo mocnym zastanowieniem się i szukaniem nowej pracy. Wszystkiego dobrego, drogi Koziorożcu.